Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. No i stało się coś, czego mało kto się chyba spodziewał. Zapowiedziano Red Dead Redemption dwa na platformę P C. Do tej pory ta gra była dostępna tylko i wyłącznie na konsolę i wydawało się, że tak zostanie, ponieważ mm, jedynka, pierwsza część tej gry do tej pory jest dostępna tylko na konsolę i wydawało się, że póki jedynki nie będzie na peceta, to nie będzie też dwójki, ale z drugiej strony ostatnio się pojawił Rockstar Games Launcher i by-, były spekulacje, z czym to się wiąże. I była właśnie taka teza, że może Red Dead dwa na peceta, ale to były naprawdę takie, że tak powiem, <laughs> bardzo odchylone, y, tezy. W każdym razie Rockstar zapowiedział, e, Red Deada już na piątego listopada, czyli słuchajcie, już za miesiąc. Także no jest to takie nagłe, bez jakiejś większej kampanii reklamowej. Mm, można powiedzieć, że niejako nawet taka niespodzianka. W każdym razie mm, pokazał, y, Rockstar, y, ukazał artykuł na mm, swojej stronie Rockstar Games Newswire. Są też wpisy na Twitterze, na, na Facebooku. Y, tutaj mamy plakat mm, potwierdzający, y, że wersja pecetowa wchodzi piątego listopada. I co tu mamy napisane na ten temat? Jest tutaj między innymi napisane, że między innymi będziemy mogli już od dziewiątego października zakupić pre-order, mm, tej gry w, poprzez Rockstar Games Launcher, co jest bardzo fajną sprawą i dzięki temu otrzymam też specjalne premie. Inne ważne informacje, tutaj mamy wspomnienie o G T A San Andreas na... że mamy darmowe, darmowe G T A San Andreas w, w Rockstar Games Launcher do pobrania. Możecie odebrać, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, jeśli nie macie G T A San Andreas. Tutaj mamy kolejną informację, to jest chyba druga najważniejsza informacja w tym artykule, to to, że wersja ta będzie zawierać liczne ulepszenia techniczne i graficzne, aby pogłębić imersję gracza, a także nowe misje ścigania zbiegów, kryjówki gangów, uzbrojeń nie tylko. Przede wszystkim mnie ciekawi, e, ulepszenia techniczne i graficzne. Być może ta gra będzie wyglądała jeszcze lepiej niż na konsolach, a już na konsolach się prezentuje naprawdę znakomicie. Także naprawdę, na, na P C, na P C może być petarda, może ta gra wyglądać cudownie. Mamy również potwierdzenie, że D L C, które się ostatnio pojawiło w Red Dead Redemption, czyli te profesje na pograniczu, gdzie mamy, mamy handlarza, łowcę nagród, kolekcjonera, że to od razu też będzie dostępne w wersji P C-towej. Tutaj mamy informację o przedsprzedaży i to jest też bardzo ważna informacja, ponieważ jeżeli kupicie Red Deada w przedsprzedaży za pośrednictwem Rockstar Games Launcher, to możecie wybrać dwie gry z tej listy i mamy do wyboru G T A trzy, G T A Vice City, G T A San Andreas, które już teraz można odebrać darmowo, Bully, L A Noire i Max Payne trójka. Ja na pewno to będę brał, bo chciałem właśnie to ograć w najbliższym czasie na live'ie i dobrze się wstrzymałem z kupnem, bo dzięki temu, że kupię Red Deada, to będę mógł tą grę na przykład odebrać za darmo. Tutaj to też jest bardzo ważna informacja, że mam jakieś jeszcze dodatkowe rzeczy w, w przedsprzedaży. Jest też tutaj w artykule napisane, gdzie będziemy mogli wersję P C-ową zakupić. Jest tutaj między innymi wymieniony Epic Games. No i też co najważniejsze, mamy informację, że zapraszamy na Rockstar Newswire dziewiątego października, ponieważ tego dnia zamieścimy pierwszy zrzut ekranu.
Wymagania sprzętowe, no to mnie bardzo ciekawi. I inne informacje na temat gry, czyli już za kilka dni dostaniemy kolejne informacje na temat e, Red Deada na wersję pecetową. Także całkiem fajnie. No powiem wam, że jest to naprawdę niesamowita informacja. Bardzo mnie to cieszy, że, mm, że Red Dead wychodzi na wersję pecetową. Miałem okazję zagrać na Xboxie One X i powiem wam, że ta gra jest naprawdę niesamowita. Bardzo dopracowana, ma bardzo wciągającą fabułę. Także mm, osoby, które nie miały okazji się zapoznać z tym tytułem, naprawdę wam zalecam, bo myślę, że będziecie zadowoleni. A w tym krótkim materiale informacyjnym to już właściwie tyle. Napiszcie tam na dole w komentarzu, mm, co sądzicie o premierze Red Deada na P C i czy w ogóle zamierzacie kupić wersję pecetową. Zwłaszcza mnie interesują konsolowcy, czy, czy konsolowcy będą kupować Red Deada na P C. No w moim przypadku jest tak, że mam na konsolę, ale będę też na P C ta kupował. E, Jeśli wam się ten materiał podobał, to zachęcam was do pozostawienia łapeczki w górę pod tym filmem, a my widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.